Siema, siema widzowie, dużo subskrypcji, dużo łapek w górę, dużo wyświetleń i dzisiaj będziemy sobie robili nową postać na Robloxie. Bo jak dzisiaj mamy tysiąc trzysta Robuxów, więc mamy na co wydawać. Teraz mam taką, no, zwykłą postać, ale wydamy na coś fajnego. Aha, dobra. Dobra, na początek na co by wydać tutaj, co jest fajnego? Może taką twarz? Jak to będzie wyglądać? Nie, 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 nie. Nie, tak <laughs> czegoś nie chcę. Co by było fajne. Dobra, na początek ubrania. Coś za Robuxy oczywiście weźmiemy. No ile tego jest? O. Dobra. No gdzie są jakieś za Robuxy? Jak te Robuxy wydać? Ale no więcej Robuxów, bo to jest tylko za pięć. Co to ma być? O, o, o. No, ale to jakieś dziwne. <clears throat> Kurde, co by kupić? <gasps> Mam plana! <clears throat> Wojan Team to jest taki sklep takiego youtubera Wojana. Może sobie koszulkę taką zakupimy. Dobra, musimy to kupić. G Dobra, tego nie widać na razie, ale bawi. Bu, <laughs> co ja gadam? Okay. Customs. Tylko, bo ja zrobiłem taką niefajną rzecz. Nie, kurde, dobra. Clothing. Buty, nie. Show. Buty nie, nie, buty. T-shirts. Dobra, Wojan Team. Mamy Wojan Team, dobra. Clothing i teraz Kurde, dobra. Mm. Albo spodnie takie może zostawmy. Kurde, nie wiem, co tu wybrać. Jak to będzie wyglądać? Boże! Dobra, spodnie jest takie zostawmy. Teraz akcesoria. O, powinno być coś fajnego. Może takie okulary? Tak, dobra, kupujemy. Kupione. Kurde, ale fajnie. Dobra. Nie, to mam plan. Widzowie, to zrobimy tak, że... Bo tu jest grupa Prestona, nie? Bo wiecie, że te pety takie dają szczęście. Troszeczkę tak, ale dają, więc no. Co ja mam zrobić? Aha, grupa. Big G. Big G. Dobra. I patrzcie, co tu zrobimy. Cyk. O, właśnie. I co by było fajnego? Dobra, Dominus. Dominusa bierzemy. Tak, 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 tak. Piąte miejsce. Dobra. I mam tysiąc dwieście. Dobra, włosy sobie muszę zmienić. Hat. Haj.
I za Robuxy oczywiście. Tylko żebym jakoś <laughs> głupio nie wyglądał. No. Boże. Dobra, nieważne. Nie! No. Animacje. O, tu powinno być coś fajnego. Coś bardzo fajnego. O, to muszę kupić. Zakupić. Pana to. Dobra. I co? Mi się wydaje, że już tyle wystarczy. O, mam plan jeszcze! Mam mega fajny plan. Będziemy tak fajnie chodzić sobie. Pana to czekajcie. O! I cyk. I sium. I jest. Wszystko? dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden Robuxów mi zostało, mało trochę, ale dobra. Teraz wchodzimy na przykład do Pet Simulatora. I kurde, zobaczymy, jak to będzie szło fajnie. Jesteśmy wojownikiem, zaczynamy. Dobra. Jest nowy update w ogóle. Ale fajnie wyglądam, widzowie. Mega fajnie. Oj, tu, tu nie da się zauważyć tego chodzenia, bo jest ustawione inne, więc sobie w coś innego teraz zagramy. Na przykład w to. Tylko chwilę wejdziemy sobie do tej gry.
Dobra, widzowie, pan, patrzcie na to. Co? Halo? Patrzcie, widzowie, działa? Nie. Nie chce działać. Pana co, stoimy już tak, jak mamy stać, ale nie idziemy tak. Czekajcie. Dobra, widzowie, weszłem do nie wiadomo jakiej gry, ale patrzcie, to działa! To bardzo dobrze działa, więc mamy w koń- mam w końcu bogate konto. Też będę się z wami żegnał, więc pa, pa.